Witam Was serdecznie na tym kanale. W tym odcinku będziemy robić pyszną, szybką lemoniadę w 10-15 minut. Nie wiem, jak ktoś to będzie robił. Za chwilę ja Wam pokażę przepis na nią i Wam opowiem. I też zobaczycie filmik, w którym to robię. I w ogóle nie zważajcie na moje po prostu, bo powiem Wam może w następnym odcinku. Dobra, za chwilę przechodzimy już do pokazywania Wam tego przepisu. Za chwilę Wam się wyświetli przepis. A teraz tak, już Wam mówię. Potrzebne Wam będą 3 cytryny, około 3,5 do 4 łyżki miodu, 1,5 do 2 litrów wody, dodatki, brzoskwinia, mięta i trochę innych. Jeśli chcecie mieć zimną lemoniadę, możecie dodać lód. No i to wszystko, to wszystkie składniki. Myślę, że to jest mało. No więc za chwilę zobaczycie, jak my to robimy.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid.
I've been broke for 27 years, I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake.
Contando, contando, rezando que seas lo que ando buscando.
Shut those weary eyes. Everything will be alright. You made it through the night on your own.